Siemanko ludziska, z tej strony Final. Pokażę wam, jak odblokować wszystkie frakcje z Rome Total War z gry dwa tysiące czwartego roku. Mam razem z dodatkiem Barbarian Invasion. Jak odblokować frakcje bez przedniego przechodzenia gry. Aczkolwiek mamy do dyspozycji na początku gry trzy frakcje grywalne. Yy, frakcje Rzymian, Rutuliuszów, Brutusów i Scypionów. Ale możemy to, moi drodzy, ominąć, jak ktoś nie lubi grać Rzymianami, czy jest mu za łatwo, możemy po prostu dodatkowe osiem frakcji odblokować. Dobra, teraz, moi mili, bez zbędnego gęgania pokażę wam, jak odblokować to. Tak więc wchodzicie w plik data, yy, macie World. Oczywiście jeszcze raz wam wolniej pokażę World, tutaj macie od razu. Yy, Maps, Campaign, Imperial, to pierwsze macie. I plik, teraz już wam mówię, który. Desert Start. Ten, jak widzicie. Wchodzicie w niego i macie tutaj już, moi drodzy, frakcje. Campaign Player. Tak jak mówiłem, macie trzy do wyboru. Te są frakcje niegrywalne. Te macie po przejściu grywalne. I więc tak, żeby to odblokować, po prostu tylko usuwacie to. Tak jak robię. I już macie ładnie wszystko klarownie zrobione. Tak więc tylko zapisujecie to i możecie odpalać sobie gierkę i cieszyć się rozgrywką dziesięcioma frakcjami. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że poradnik wam pomógł. Wiem, że to pewnie tego pełno na YouTubie, ale zawsze warto przypomnieć, jak ktoś nigdy nie grał albo już zapomniał. Także myślę, że super wyszło. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę, moi mili. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i śledźcie Instagrama. Na razie, trzymajcie się. Hejos!